Pewnego ranka mój mąż jak zwykle udał się do pracy. Po wejściu do autobusu odniósł dziwne wrażenie, że coraz więcej osób przygląda się mu ukradkiem, jednocześnie starając się nie pozostawać w jego bliskim sąsiedztwie. W konsekwencji tego w krótkim czasie zwolniło się wokół niego kilka miejsc siedzących, chociaż wszędzie indziej wszystkie były zajęte. Mąż dzięki temu mógł, jak nigdy dotąd, spędzić podróż do pracy na siedząco. Dopiero po wyjściu z autobusu, ujrzawszy w szybie wystawy sklepowej swoje odbicie, zrozumiał, że komfortową podróż zawdzięcza mojemu biustonoszowi zahaczonemu o tył pagonu jego wełnianego płaszcza, przez co prowokująco wyeksponowanemu na plecach. Stało się tak dlatego, że poprzedniego dnia urządziłam wielkie pranie, którym obwiesiłam praktycznie całe mieszkanie. Aktualnie już nie piorę na raz zbyt wielu rzeczy, a bieliznę suszę tylko w łazience. Historia opowiedziana mi przez siostrę, ładnych parę lat temu. Z okazji jakiegoś święta w ich liceum miał się odbyć apel przez radiowęzeł, przewodnicząca samorządu miała odczytać referat, ale nudziła się czekając na wyznaczoną godzinę, więc przed przemówieniem postanowiła sobie poćwiczyć na różnych głupotach. Nagle z głośników słychać, koncjerta nie budżet, patamu Sasza nasrał w pataf. Tuż po otworzeniu lodówki zebrało mi się na potężne kichnięcie. Kichnąłem z takim impetem, że czołem przywaliłem prosto w szklaną półkę. Dziewczyna musiała zabrać mnie na pogotowie, na szycie osiem szwów. Na zdrowie. Oświadczyłem się mojej dziewczynie w Sylwestra. Plan był taki, że wręczę jej pierścionek zaręczynowy równo o godzinie zero zero zero. Moja mama zepsuła całą niespodziankę. Była tak zniecierpliwiona, że zadzwoniła do mojej partnerki o godzinie dwudziesta trzecia pięćdziesiąt osiem, żeby zapytać, jak jej się podoba pierścionek. Załatwiałem coś na mieście. Wróciłem do auta, a tam cały bok porysowany i stłuczone przednie światło. Za wycieraczką była jakaś kartka i miałem nadzieję, że to dane kontaktowe do sprawcy, ale niestety myliłem się. Sprawczyni zostawiła mi następującą wiadomość. Sorki. Dałam ciała. Powodzenia z naprawą auta. Mój ojciec, lat czterdzieści pięć, stwierdził dzisiaj, że on nigdy nie używał mydła ani żelu pod prysznic podczas kąpieli. Jego zdaniem to bezcelowe, bo przecież kiedy myję włosy, to piana z szamponu spływa mi po całym ciele i myje mnie całego.
Wracałem od kumpla. Mój ojciec akurat miał po drodze z pracy, więc mnie zgarnął. Niedaleko domu zadzwoniła do nas mama i poprosiła, żebyśmy kupili papier toaletowy, bo się kończy. Stoimy w kolejce z dwoma wielkimi opakowaniami papieru. Za nami stanęły dwie koleżanki ode mnie z roku. W jednej z nich jestem zadłużony, o czym mój ojciec doskonale wie. Kochany tatuś uśmiechnął się szyderczo i bardzo głośno zwrócił się do mnie słowami: jak tam synuś twój żołądek? Już trochę lepiej? Tyle papieru ci wystarczy?